Poznajcie Marka. Marek ma firmę budowlaną i nie może znaleźć pracowników w kraju, a potrzebuje zatrudnić specjalistów do swojej firmy na dłuższy okres, dlatego decyduje się wystąpić o zezwolenie na pracę cudzoziemca. Może to zrobić szybciej dzięki usługom elektronicznym na praca.gov.pl. Marek złożył ofertę pracy w Powiatowym Urzędzie Pracy. Urząd nie znalazł potrzebnego pracownika, dlatego wydał pracodawcy informację starosty potwierdzającą ten fakt. Pracodawca musi ją dołączyć do wniosku o wydanie zezwolenia na pracę. Marek znalazł pracownika na Ukrainie. Aby Ihor mógł pracować dla Marka, pracodawca wypełnił wniosek o wydanie zezwolenia na pracę. Obsługując wniosek, urząd poprzez usługi elektroniczne może pozyskać potrzebne informacje z Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, Krajowego Rejestru Sądowego, Państwowej Inspekcji Pracy, Straży Granicznej, Urzędu do Spraw Cudzoziemców, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Pracodawca otrzymał na swoje konto na praca.gov.pl elektroniczne zezwolenie na pracę z Urzędu Wojewódzkiego oraz równolegle egzemplarz papierowy, który przekazuje cudzoziemcowi. Z zezwoleniem na pracę Ihor zgłosił się do polskiego konsulatu właściwego dla swojego miejsca zamieszkania. Złożył wniosek o wizę uprawniającą do pracy w Polsce. Konsulat sprawdza, czy zezwolenie o pracę jest wpisane w centralnej bazie danych cudzoziemców. Po otrzymaniu wizy Ihor przekroczył granicę, podpisał umowę z Markiem i rozpoczął pracę.